Bolesławieckie Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich i Miejska Biblioteka Publiczna znane są już z organizacji różnych spotkań, które podejmują wiele tematów dotyczących dawnych Kresów Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej. Tuż przed świętami odbyło się kolejne z takich spotkań.
Uczniowie Szkoły Podstawowej numer pięć razem z nauczycielą, z, pa, z nauczycielem panią Marzeną Bronowicką przygotowali nam niespodziankę. Tym razem spotkanie w bibliotece przygotowała szkoła numer pięć, czyli młodzież, dzieci ze szkoły numer pięć.
Mhm. I jak będą wyglądać te zajęcia? Co tutaj będziemy robić za chwilę?
Po pierwsze oczywiście kolendy, tak, jest to tradycja świąt Bożego Narodzenia na pewno w wykonaniu naszych uczniów.
Mhm.
E, oczywiście wspomnienia e, kresowe, to znaczy te, które zostały spisane przez naszych uczniów e, w czasie wywiadów z dziadkami, pradziadkami, bo też e, spotykamy takie, takich członków rodziny.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieśnidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Najważniejszym momentem świąt Bożego Narodzenia jest wieczór wigilijny, czyli czas spotkań przy wspólnym stole. Kresowe tradycje w tym względzie to oczywiście potrawy wigilijne.
Mamy tutaj tradycyjne wigilijne potrawy kresowe. Pierwszą z nich jest śledź po wileńsku z sosem z borowików. Drugą jest, drugą są placki z masy śledziowo-ziemniaczanej z dodatkiem jabłka i cebuli. Karp zapiekany w śmietanie, wigilijny kisiel żurawinowy z truclem na migdałowym lub makowym mleku i zupa migdałowa. Mamy tutaj zdjęcie po prawej stronie, jak wyglądała.
Prezentacja zawierała też opis zwyczajów w trakcie Wigilii i sposób ozdabiania choinek i całych domów w tym czasie.
Noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a Chorząbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka.
Snem.
Uczniowie przygotowali też opowieści o tym, jak obecnie obchodzona jest Wigilia Bożego Narodzenia w ich domach.
Wigilia w mojej rodzinie. Wigilię spędzamy raz u dziadków ze strony mojej mamy, a raz u dziadków ze strony taty. W domu dziadków od strony taty kultywuje się tradycje świąteczne kresowe, ponieważ prababcia Aniela pochodzi z Barysza oraz, oraz Wielkopolskie, bo pradziadek Zygmunt pochodzi spod Poznania. Kiedy pradziadek Zygmunt jeszcze żył, w Wigilię wszyscy zjeżdżali się do pradziadków. Szefową kuchni, że tak się wyrażę, była Aniela Ratajczak, gospodarzem Zygmunt Ratajczak. Ona przygotowywała wszystkie potrawy z pomocą swojej córki.
Wspólne dla wszystkich rodzin, niezależnie od miejsca, było i jest oczywiście śpiewanie kolęd.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Z Bożym Narodzeniem i śpiewaniem kolęd związana była zanikająca już niestety coraz bardziej tradycja kolędowania.
Był zwyczaj chodzenia po kolędzie, tak zwane od domu do domu. Pierwszego i drugiego dnia przybywała bliska rodzina i świętowano y, tradycję y, wafle. Y, Babcia czekała na te dni, bo w końcu mogła zajadać się ciastem. A były to tradycyjne wafle, serniki, makowce, jabłecznik i jabłecznik. Tylko jej mama takie przysmaki piekła. Po tak spędzonych świętach w gronie rodziny pozostały miłe wspomnienia i oczekiwanie na następne.
Póki jednak przyjdzie niektórym czekać na kolejne święta Bożego Narodzenia, to jeszcze i teraz jest czas na to, by i śpiewać kolędy, i spotykać się w klimacie świątecznym. Tym bardziej, że grekokatolicy, których w Bolesławcu jest obecnie wielu, czekają jeszcze na swoje święta Bożego Narodzenia.